Mój szanowny przedmówca powiedział o tym, że czekałem na wydanie tej książki lat dziesięć. Dosłownie, w przenośni i aż strach pomyśleć, że tak długo. Usiądę sobie, jeżeli Państwo pozwolą. Otóż brakowało sponsorów, to jedno, brakowało woli, to drugie i chyba szczęścia, to trzecie. Ale skoro jest tyle osób, to myślę, że szczęścia mi nie brakuje. Bardzo się cieszę, że jest aż tyle osób. Zdaję sobie doskonale sprawę z tego, że poezja to nie jest y, część sztuki, która jakby y, daje się tak fajnie y, sprzedawać, jest medialna. Wręcz przeciwnie, jest to dość y, taka osobista, osobisty rodzaj sztuki, który w moim przypadku, czy też w przypadku wielu ludzi piszących jest, no, wynika chyba pewnie z jakiejś osobowości, ze środowiska, z którego się człowiek wywodzi. I nie jest tak, że ludzi, którzy czytają poezję, jest multum. Nie jest tak rzeczywiście. Ludzie czytają poezję ukradkiem czasami. Dziwię się, no tak czasami mają złe humory czy dobre, sięgają po jakąś książkę szczególnie znanych poetów. Później jak się ich pyta, to tak troszeczkę z rumieńcami na twarzy mówią, a gdzież tam, nie czytamy tego, bo to jakoś nie wypada. A mi się wydaje, że wypada, ponieważ do tej pory, w dwudziestym pierwszym wieku i żyjemy przecież, poezja nadal jest jakby elitarną częścią sztuki, co jest, co jest wspaniałą rzeczą, ponieważ nie da się wierszy czytać od dechy do dechy, a wiersz, który się czyta, czy książeczkę, którą poetycką, którą się czyta, czyta się często, gęsto w sytuacjach jakby dziwnych nastrojów. Ot tak po prostu siadam i czytam. I właśnie na tym to polega. Nikogo się nie zmusza do czytania poezji. Poezję się czyta, bo się ją lubi, bo ma się takie predyspozycje czy też upodobania. No cóż, ja również ze swojej strony bardzo gorąco chciałbym podziękować sponsorom, bo to naprawdę wspaniała sprawa, że znaleźli się ludzie w naszym mieście i nie tylko, którzy zechcieli nam pomóc, bo oprócz mojej książki, jak Państwo wiecie, wydana została też inna książka. I to jest wielki mój ukłon również w stronę sponsorów, w stronę pana Witolda, który sporo pracy w to włożył i oczywiście gorące i serdeczne podziękowania składam na ręce Bogusia Szyszki, który włożył sporo pracy w to, żeby ta książka miała taki, a nie inny wyraz. Naprawdę zrobił całkiem dobrą robotę. Jestem mu bardzo za to wdzięczny. Dziękuję Ci bardzo. Nie sposób nie wspomnieć w tym miejscu Józka, który jest motorem wszystkiego. Robi co może, żeby kultura w naszym mieście nie wyglądała jak zdechły pies. Przepraszam, że tak mówię, ale po prostu robi co może. Wtóruje mu tym bardzo Szymon Barawa, który mimo, że jest w cieniu, ale jego cień jest tak duży, że naprawdę pomaga nam wszystkim. Naprawdę. Szymonie i Józku, serdeczny ukłon. Chciałbym Państwu zaprezentować tomik wierszy, Miejsce zorientowane.
Do którego przygotowywałem się, pomijając sytuację sponsorów, rzeczywiście dziesięć lat. W międzyczasie były różnego rodzaju konkursy ogólnopolskie i tak dalej, i tak dalej, ale do wydania tomiku wierszy naprawdę trzeba się solidnie przygotować, ponieważ osoba czytająca, która weźmie taką książeczkę do ręki, musi czuć, że wchodzi w zupełnie inny wymiar, w zupełnie inną rzeczywistość, a jednocześnie yy, bardzo się starałem, aby osoby, które będą czytać ten tomik wierszy, nie musiały sięgać po słownik wyrazów obcych, czego bardzo nie lubię, czy też słownik wyrazów dziwnych. Unikałem tego w swoich wierszach. Myślę, że y, tomik Na zachód od rozmowy, który został wydany w dziewięćdziesiątym siódmym roku i Miejsca zorientowane to są zupełnie dwie różne książki. Mam taką nadzieję, po przeczytaniu Państwo sami ocenicie. Państwo, no właśnie, y, mam zaszczyt <clears throat> przedstawić mojego syna Pawła. Bardzo się cieszę. Y, muszę Państwu nieskromnie powiedzieć, że mój syn y, po cichu sobie czasami popisuje prozę i przyznam się szczerze, mówię to publicznie bez wstydu, chłopak ma talent. Nie wiem, czy pójdzie w tym samym kierunku co tato, bo jak ma się marynarkę z lumpeksu, to chyba nie pójdzie. <laughs> Wiem, ktoś też tam tak mówi, jak nosi przede mną. Moja szacowna żona, którą go bardzo serdecznie witam. Świetna okazja do przerywnika, ponieważ gdyby nie ta sympatyczna i mocno stojąca na ziemi kobieta, pewnie nie byłoby wierszy, nie byłoby w ogóle wielu rzeczy. Jest bardzo cierpliwa i często gęsto jest pierwszym, jak zwykle, słuchaczem czy też krytykiem tekstów. A muszę Państwu przyznać, że jest bardzo ostra, nie tylko w tekstach. No cóż, y, chciałbym też powitać moją sympatyczną koleżankę, która y, zaszczyciła nasze spotkanie. Jak zwykle widzę, że y, poezja dotyczy też ludzi chodzących po ziemi twardo. Dziękuję Wam bardzo, moje na tą okazję, ponieważ jest na przykład taki wiersz Miłość czytana od tyłu. Każdy orze jak może. Miłość czytana od tyłu. Miłość nie jest fajna. To prawdziwa charuwa. Uganianie się za czymś, za kimś, z aportem serca w zębach. Miłość jakby czytana od tyłu, im dłużej jest. Jest szybka. Trudno dotrzymać jej kroku. Wypowiedziana jednym tchem zmienia się w sól. Miłość? Przerażająca charówka, po której nie ma już siły na zwykłą codzienność. Dlatego tak bardzo doceniam racjonalizm i konkretność mojej szacownej żony, bo ja już później nie mam siły. <laughs> Drodzy Państwo, no może jeszcze... Tak jest, zgadza się.
Dobry wieczór. Ja jak zwykle pełnię tutaj rolę tak zwanego wioskowego głupka. Mm. Proszę Państwa, Jordan. No. Jaki Jordan jest? Mało kto wie.
Kiedyś moja mama yy, wróciła z zakupów i mówi: wiesz, spotkałem tego twojego kolegę poetę. Którego? Zapytałem, zaciekawiony, gdyż w Oławie poetów jest wielu. No tego, co nazywa się tak jak rzeka. Ale jak, mamo? Dunaj! <laughs>